Bajkowo, kolorowo, świątecznie jest za sprawą Płockich Ogrodów Światła na Tumskim Wzgórzu. Po raz kolejny rozstawił je P K N Orlen. Nim jednak rozświetlono Tumskie Wzgórze, dla wszystkich było mnóstwo atrakcji.
Dzisiaj rozdajemy gorącą czekoladę i muffinki dla wszystkich, którzy przyszli na plac, e, pobawić się razem z dziećmi. Będą różnego rodzaju nagrody później, więc wszystkich chętnych zapraszamy i osładza, osładzamy nam dzi- dzisiaj ten pochmurny dzień.
Czekolada też bardzo czekoladowa. Jak widać, jest duże zainteresowanie.
W specjalnie przygotowanych namiotach można było udekorować pierniczki, wyciąć specjalne skarpety.
Robię skarpetkę.
A jaką skarpetkę?
Jeszcze nie wiem.
A jak się robi taką skarpetkę?
Trzeba wyciąć dwie sztuki, a potem trzeba będzie przykleić i namalować coś na niej.
Każdy mógł stworzyć też swoją wymarzoną choinkę.
Wycięłam różne paski, mają różne długości, mają długie, mają krótkie, są kolorowe. Składam je na pół, robię lekką dziurkę, wkładam je na patyczek, a później będę je dekorowała sztucznym śniegiem.
Na wszystkich czekał Mikołaj, można było z nim porozmawiać, poprosić o prezent, bo jak twierdzi, dzieciaki w Płocku są bardzo grzeczne. A o co proszą w listach?
A to niestety tajemnica jest. Mikołajowa.
Były konkursy, koncerty, zaśpiewały dzieci Płocka ze swoim bajkowym repertuarem, wystąpiła także Kasia Łaska.
Dziś będzie bajkowo, y, zimowo, y, świątecznie i bardzo tak y, klimatycznie.
Mam tę moc, mam tę moc, mój jest wiatr, okiełznam śnieg. Mam tę moc, mam tę moc i zamiast łez jest śmiech. Wreszcie.
Rozstrzygnięto konkurs na świąteczną kartkę, którą co roku przygotowują dzieciaki z domów dziecka. Mimo wielu atrakcji wszyscy czekali jednak na Ogrody Światła.
Motyw przewodni to motoryzacja. W tym roku dzieci będą mogły zrobić sobie zdjęcia przy różnych automobilach, samolotach, usiąść na ławeczce wspólnie z Mikołajem na motocyklu. Naprawdę jest przepiękna aura. Zapraszamy jeszcze wszystkich bardzo serdecznie do szóstego stycznia.
Dekoracje składają się z kilkunastu instalacji, które rozmieszczono tuż za katedrą. Łącznie wykorzystano czterdzieści trzy tysiące ledowych lampek. Płockie Ogrody Światła pozostaną na Wzgórzu Tumskim do szóstego stycznia przyszłego roku.
Bardzo się cieszę, że dzisiejsze wydarzenie ściągnęło tak dużo osób. Po raz kolejny, już po raz czwarty właśnie dla mieszkańców naszego miasta, dla mieszkańców Płocka, dla mieszkańców okolic i dla wszystkich gości, którzy przyjadą do nas w tym wyjątkowym, świątecznym okresie. Właśnie stworzyliśmy tę wyjątkową atmosferę.
Wykorzystaliśmy do tego czterdzieści trzy tysiące światełek, dwanaście kilometrów przewodu, aby jeszcze bardziej umilić mieszkańcom Płocka spacery, zimowe spacery w gronie rodziny, przyjaciół i znajomych.
Bardzo się cieszymy, że płocczanie tak licznie przybyli na spotkanie z nami, podkreśla Agata Pniewska z P K N Orlen.
Chcieliśmy dzisiaj właśnie stworzyć taką świąteczną atmosferę, oderwać Płocczan od codzienności, od problemów, bo każdy z nas wie, że to jest trudny dla wszystkich czas, który czasami odrywa nas od tego, co ważne, a skupiamy się na tym, żeby ze wszystkim zdążyć. Dzisiaj fantastyczna atmosfera, muzyka, dzieci, całe rodziny, no i mnóstwo światełek.
Światełka oczarowały wszystkich, i małych, i dużych.
Super, ekstra! Co rok to ładniej, naprawdę.
Bardzo fajnie, miła atmosfera.
Czekaliśmy i nie chcieliśmy, żeby była brzydka pogoda. Jest jak jest, ale jest super.
Nam się podoba e, Mikołaj.
Mikołaj? Mhm. A tobie co się podoba?
Zamek.
A tobie?
Pompka.
Tobie?
Zamek.
Pewnie jest wesoło, ciekawie, warto przed dzieciakami.
Skarpetki takie. Na prezenty. Reszcie robiliśmy takie karteczki. No.
I co jeszcze było?
Malowaliśmy.
Płockie Ogrody Światła można podziwiać codziennie od piętnastej trzydzieści do dwudziestej trzeciej trzydzieści na Tumskim Wzgórzu. Pozostaną tu do szóstego stycznia, a przez najbliższe dwa weekendy grudnia będzie im towarzyszył świąteczny jarmark.
Przede wszystkim zdrowia, bo jak się ma zdrowie, to podobno już bardzo dużo i można wszystko, e, oraz miłości, spokoju w duchu, w sercach e, i, i ciepłych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt!